A, Bzyku!
Wow!
Wow, przeżyłem! A ty przeżyłeś?
Wow, co jest? Jesteś? Jestem!
Gdzie my jesteśmy, stary?
Ej, co tu się stało?
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, Bzyku.
Co to jest? Tutaj! Siema!
Co my tu zrobiliśmy? Czemu my tu wylądowaliśmy? Co jest?
Ej, czy my jesteśmy na bezludnej wyspie?
Ej, no nie, serio, nie ma nic, nie.
No nie gadaj. Nie ma tutaj niczego, jest tylko jedno drzewo.
Mówiłem ci, stary, nie używaj tych portali dziwnych.
Ale, ale to nie tak, no. Nie no, sorry, sorry, no musiałem to zrobić. To było po prostu silniejsze ode mnie, nie dało się inaczej.
Yy, co? I teraz musimy siedzieć na jakiejś bezludnej wyspie i S O S!
Przepraszam, dobra, to nie jest...
Help! Pomóżcie nam, ratujcie nas!
Halo, pomocy!
Pomocy!
Jest tu kto?
Pomocy! Ty, stary, drewniany mieczyk na drzewie.
Pokaż, jak, jak to, co, skąd?
<laughs> What?
Ej, może on się przeteleportował z nami, ten drewniany mieczyk.
Nie wiem, ej. Ej, to dobre, to, to było dobre, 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 stary, dobra, ej.
Ścinamy.
Ścinamy, dobra, no, a wy, ej, kochani, łapeczka w górę i subskrypcja!
Trzeba nie. Obowiązkowo.
Obowiązkowo, ponieważ
Bo jesteśmy na bezludnej wyspie, no niedobrze.
każda łapka w górę i każda subskrypcja nas ratuje z tego, z tej ukrytej wyspy, co, ukrytej wyspy, bezludnej wyspy.
No, <laughs> bezludnej wyspy, bezludnej na maksa, bezludnej jak sto pięćdziesiąt.
<laughs>
Jedyne co tu są to ośmiornice.
Ej, tu nie ma nic.
No i...
Ośmiornica jest? A jak jest ośmiornica po angielsku?
A jest ośmiornica.
Wiesz?
E, squid, to jest squid.
Squid!
To jak Squid Game.
Ty! Squid, właśnie chciałem to powiedzieć! Squid Game!
Aha!
Ośmiornica!
O, widzisz, widzisz?
<laughs> Dobra.
Dobra, ej, co, co już, już miecz wyciągasz, co?
Patrz.
Na bezludnej wyspie?
Nie, to jest ten mieczyk, który podniosłem, no nic nie wyciągam, przecież się nie zabiję, stary.
No właśnie, no właśnie, właśnie, właśnie.
W ogóle co to jest?
Ej, fajnie.
To jest jakiś statek.
To jest rozwalony statek. Może ktoś tu jeszcze jest, jakiś rozbitek. Halo, panie rozbitku.
Uuu, halo, halo, czy ktoś tu jeszcze jest? O, ty, skrzynka jest tam! Kurde, nic nie mówisz?
Widzę, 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 no. Tu są dwie skrzynki nawet.
Czekaj, muszę tam z... Dwie? To czekaj, co tam?
Jakie przedmioty tu są dziwne, ty pana to, ale dobra, możemy farmę zrobić.
Nie mogę się tam dostać, dobra, co to jest? To jest tak, kaktusowa zieleń, po co nam to?
Melony!
Melony, dynia...
Melony!
E, ryba? Mączka koza? Ej, to bez sensu są przedmioty. Po co barwniki?
Nie, co ty mówisz? No dobra, barwniki są akurat bez sensu, ale te jedzenie, jedzenie stary jest mega ważne.
No, dostaliśmy jednego kurczaka. Dobra, tam jest kaktus. Dobra. Ty tam coś jeszcze jest. Dobra, to czekaj, to trzeba zrobić łódkę przede wszystkim.
Ja, wiesz co ja robię? Ja chyba zacznę robić...
Jakiś ekwipunek. No.
Tak, no może byś najpierw zaczął od kamiennych narzędzi, co? No, równa kamienne narzędzie, przecież ty masz drewno.
A. No, dobrze, dobrze, zacznę od kamiennych narzędzi. Nie krzycz na mnie, bo jak ja krzyknę, to ja krzyknę.
O, o, no dobra, spokojnie, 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 ale wiesz o co chodzi.
<laughs> Nie denerwuj się, Bzyku. Zróbmy może najpierw farmę, bo się noc zrobi.
Ja wiem, ale... Nie, wiesz, wiesz o co chodzi? A może najpierw kamienne narzędzia, stary, bo ja kopię łapką już trzydziestego dirta, dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> No to, czemu?
To nie ma sensu. O, jest, dobra, elegancko.
Dobra, mamy. A masz drewniany kilof?
Z... No nie mam, bo ty całe drewno zebrałeś.
No ja też nie mam.
Ale masz całe drewno!
Aha, no to było powiedzieć. Człowieku, było powiedzieć, że potrzebujesz.
Aha.
Masz, proszę, dwa drewna.
A, no, a jest moc. O, dziękuję ci, dwa drewna, to ja zrobię patyki.
I raz, dwa, trzy. I masz na to.
O, i mam też to?
Zrobię jeszcze to.
O, nie, nie, dobra.
Jezu, ty się prosisz o strzała z miecza, stary.
O, ty, dobra, ty się prosisz o strzała z kilofa drewnianego, dobra, już.
O, i no. No, uspokój się.
Ej, bo wiesz co, bo to tak nie powinno wyglądać. Ty nie rozumiesz, że my jesteśmy, ty nie rozumiesz chyba powagi sytuacji, stary.
Ale to jest twoja wina, że tu wylądowaliśmy, stary, nie moja.
Okej, dobra, dobra, moja, twoja wina, to już nie ma znaczenia. Jesteśmy w tym po uszy razem, więc musimy sobie jakoś radzić, to już nie ma znaczenia, czyja to jest wina.
Dobra, ej, kopaj jakiegoś węgla, bo tu w Pochodnie trzeba zrobić, bo zaraz się coś tu zrespi dziwnego.
Bierz, bierz to. Bierz to, ja kopię, ja kopię, ja kopię dalej.
Dobra, robię też patyki, bo oczywiście mi patyków nie dałeś, co nie?
Zrób se kilo, zrób se... No nie dałem ci patyków, bo ty masz całe drewno w tej grze, więc no.
Standardowy. No. Ale ty miałeś cztery patyki zrobione akurat.
No i zrobiłem ci dw- jeden kilo dla mnie, jeden dla ciebie. Na, skąd ja mam ci wyczarować?
Dobra, bzyku, bzyku, bzyku.
Mam ci wyczarować te patyki, dobra, bo się...
Tak, czaruj no stary, z magazyna bzyka.
Ale słuchaj, hokus pokus. Nie, dobra, nie, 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 nie.
<laughs>
Ej, dobra, słuchaj, słuchaj, Smufek, wiesz, bo się pokłóci.
Oj, coś mi na głowę spadło.
Chyba to był pioch, pioch, pioch.
Dobra, musimy pogadać, bo ty coś za bardzo ci odwala, naprawdę.
Nie, wiesz co, to ty, Smufek, masz jakiś kwas do mnie, ja nie wiem, co się stało z tobą?
No stary, patrz gdzie nas przeteleportowałeś, mówiłem ci, nie baw się portalami.
Dobra, dobra, ja rozumiem, ja nie jestem święty, to jest prawda, ale to, co ty robisz, to to też nie jest, e, wiesz, no, normalne.
A co zrobiłem?
To co zrobiłeś, no, no jest wiele rzeczy, których zrobiłeś, ale je, jedną z tych rzeczy jest to, że mnie po prostu irytujesz teraz i zamiast współpracować, zamiast współpracować, kooperować, to ty wolisz się ze mną tutaj bić.
No, piecyk zrobiłem, więc nie rób piecyka. Ja cię irytuję? To ty mnie irytujesz.
Po co ja robię? Ja tutaj, ty myślisz, że ja niszczę wyspę. Nie, nie, nie. Ja tak naprawdę chcę zrobić tutaj farmę. Pa, stary, robimy...
Stary, ty rób farmę, tylko że ja mam akurat nasiona, więc to ja muszę zrobić farmę, albo ty zrób farmę, a ja posadzę, tak będzie najlepiej.
Robię farmę. O, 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 możemy tak zrobić.
Gdzie tu jest jakiś węgiel? Albo we... Ej, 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 wiesz co można zrobić?
Hmm?
No nie zgadniesz. Nie chce mi się kopać, stary.
No nie zgadnę chyba.
Nie chce mi się kopać, tobie też się pewnie nie chce kopać. Daj mi pień, dwa pnie.
No właśnie, wiesz, że wpadliśmy na ten sam pomysł.
<laughs> Serio? No, wielkie umysły myślą tak samo.
Mhm. I już to robię, ja, ja ci pomogę, stary, nie ma co.
Dałem do palenia drewno, ty przepal to i będą pochodnie, będzie węgiel, mordeczki.
Pyk.
Jak nie macie nigdzie węgla, no to węgiel drzewniany, drzewniany, <laughs> drewniany.
Na luzie. Drzewnione, wiesz co mi się wydaje, że trzeba w ogóle ten statek rozebrać, bo my tak swoją drogą nie mamy w ogóle drewna, nie? Oprócz tego statku.
A w sumie racja, sadzonki mam przecież. To czekaj, to ja posadzę te sadzonki.
Weź posadź bomby, no.
Dobra, dwie obok siebie, czemu nie? Dobra, przepaliło się? Jeden tylko? No dobra.
No, a ja, to, to sobie pozbieraj.
O, ale to ty masz resztę drewna, nie ja.
No ja zbieram, ja, ja pracuję cały czas, a ty mnie jeszcze wyzywasz.
Dobra, tu, tu. Dobra, mordo, oświetliłem ci wyspę. Nie, nie płacz, że, nie, że moby cię atakują, czy coś.
Ale ja, ale ja nie płaczę, ty, ale wiesz co ja bym zrobił?
Wow, spadłem.
Ja bym po, pozwiedzał trochę tego, pozwiedzał trochę stary, jak to się nazywa?
No.
Tam jest, nie jakaś budowla, pa, pa, kamienna.
No wiem właśnie, mi ciekawi. Ja się boję, że tam są jakieś potwory, czy jakieś...
Nie chcemy tam iść?
Można iść w sumie, bo...
Ej, czy ty zebrałeś, no rozwaliłeś mi farmę, stary, wiesz o tym?
No gościu, ty nawet jej nie zaorałeś, nie wiem czy wiesz.
Aha, dobra, już, już, już zaorałem, pyk, pięknie, elegancko.
<laughs> Się pultasz do mnie, a, chłopie.
Dobra, dobra, ej, bo wiesz co, dobra, stop, bo faktycznie jest za dużo kwasu, nie, nie możemy, nie musimy współpracować, dobra, przepraszam, Smufek, przepraszam cię za wszystkie, nie, ja, ja przepraszam z całego serduszka.
Współpra... O, przeprosiłeś. O! Ej!
Co jest?
Pajęczyna.
O, pajęczyna, ty, ty, ej, czekaj, właśnie, może tu być jakiś skarb, dawaj, szukamy, bo tu może być jakiś...
Pod ziemią. Ej, no i oczywiście zrobiłeś sobie łopatami, nie zrobiłeś.
E...
Ty pikal bzyk.
Ej, dobra, ale, ale patrz, ale ty jesteś konfliktowy człowiek i ja, ja nic nie powiedziałem i ty od razu, no dobra, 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 zrobię ci łopatę.
<laughs>
Ja jestem miły chłopak.
Tylko patyki.
Proszę, łopata dla ciebie, proszę, świeża, kamienna.
Dziękuję. Dziękuję. Teraz mogę kopać z tobą.
No i dobra, a tak na serio to chodź.
<gasps> Znalazłem skrzynkę. Wow. Nie, nie powiem ci co w niej było, nie powiem, nie powiem.
Niemożliwe, to jest niemożliwe, poka, poka, poka. Ju!
No co to tam było? Diamenty, widzę achievement, były diamenty.
<laughs> Nie, były...
Oddaj mi diamenta.
Jest jeden tylko. Ale zrób sobie też hełm ze złota, zrób sobie też, żebyśmy mieli razem taki sam.
No dobra, niech będzie. A masz? Nie, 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 wiesz co, ja bym zrobił e, skrzynkę. A ja mam, mam dwie skrzynki.
No to...
Zebrałem z tego statku.
O, to postaw, to ja ci wszystko tam wsadzę, co ja mam. Bo mi tu połowa rzeczy jest niepotrzebna w ekwipunku.
Ja też, ja też, ja też. Mi też, proszę. No jak to niepotrzebna? Stary dirt, to wszystko to jest niezbędne do przeżycia.
No dobra, to masz jeszcze dwadzieścia w środku.
Dawaj to.
Mamy dwa siana, stary.
Oho.
O, mi nosek sądzi. Dwa siana mamy na... Yy... Na co jest siano? Na chlebek!
Na co? Nie, nie, ja, ja powiększyłem tutaj tego melona, on zaraz powinien nam melon wyrosnąć, bo melony to będzie podstawa.
Melon. Stary, w sumie nam...
Milion.
Ty, ziom, patrz to! No nie uwierzyłbyś.
Jo, ej, co to robi ta?
No nie uwierzyłbyś.
Psze-, nie pszenica. Nie, nie, to jest ukryta, ukryta trzcina, rozumiesz to?
Trzcina. Stary, ale to jest task dobry. I nie spodziewałem się tego.
Dawaj, dawaj, stawiaj tutaj, albo tu może być git. I wiesz co ja bym zrobił?
Postawiłem.
Ja bym poszedł tam.
Ciekawe, czy są jeszcze skrzynki. Ty, ale myślisz...
Na pewno skrzynka.
Jakieś skrzynki mi się wydaje, że jeszcze że będą, czy nie, że już za dużo. Ile znaleźliśmy?
Wiesz co, ja bym...
Jedną.
Chyba dwie, nie no, dwie znaleźliśmy. Ty jedną i ja jedną. Znaczy i ty dwie w sumie. <laughs>
Jak dwie? Ja jedną znalazłem.
Jak nie, a ta z diamentami to która? A nie, bo ty...
No to jest ta.
A, dobra, a ty, ja myślałem, że...
Ja mówię o tych zakopanych, bo to może jacyś piraci byli przed nami, stary.
Okej. Może jakiś ro- ludzie, rozbitki.
Zakopałbyś jeden skarb czy dwa?
Jacyś inni rozbitkowie, którzy może to przeżyli i może uciekli z tej wyspy.
O nie. Ty! A, dobra, to nasza jaskinia. Dobra, ej, stary, łódkę trzeba zrobić.
Dawaj. Idziemy tam? No, ej, łódka to jest dobry pomysł.
Ty łódka, bo jak rekiny nas zeżrą, mamy tyle drewna, mamy.
Czekaj, czekaj. Nie, nie, nie. No, znaczy właśnie nie mamy drewna.
No to... <laughs> Ale my jesteśmy ameby.
O, nie mamy.
<laughs>
Właśnie, wiesz jaki jest problem, że my w ogóle, ja w ogóle na przykład nie mam drewna, ale jedną łódkę zrobimy, proszę, mam jedną łódkę.
Dobra, a to...
Czekaj. Skakuj. Cyk. Dobra, jesteś gotowy? Dawaj. Dobra, lecimy.
Jestem gotowy, płyńmy! Przed siebie.
Lecimy, lecimy, lecimy. Tutaj, tutaj.
I jaki masz mieczyk?
Chodź tu. Ja nie mam mieczyka, ja mam siekierę tylko. Kamienną.
Ty, co tu mamy? Dobra. Ja mam...
Jest tu jakiś spawner czy coś? Ej, właśnie, jakbyśmy znaleźli spawner. Dobra, tu nic nie ma.
To by było zbyt... Ej, co?
Dynia, dynia tu jest.
O, to zbierz, zbierz.
Zakopana była.
Stary, tu musi być coś pod tą jaskinią, naprawdę.
Na, na pewno.
Bedrock.
Yo, bedrock?
Stary bedrock.
<gasps> Co to, co to jest tu, tu?
Ty, skrzynka. Co to?
Ej, wpadłeś.
Ej. What?
Jakie? Ej, co?
Di czekaj, diary log, jakaś książka. Chcesz przeczytać?
Jakiś pamiętnik. Nie, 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 możesz przeczytać jak chcesz. Albo ja, obojętnie.
Masz, przeczytaj.
Dobra, przeczytam.
Masz, czytaj sobie.
A ty weź o, obczaj coś w skrzynce. O nie. To jest to, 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 to jest po prostu pamiętnik rozbitka.
No.
Mówił, że miał złamaną nogę. Dobra, ej, wychodzimy stąd, bo tu jest bedrock. Ej, tylko musimy po kolei wejść. Dobra, cyk i teraz ty.
No oczywiście, ty zawsze musisz pierwszy, tak?
No dobra, ale, ale jesteś konfliktowy, stary, po raz kolejny. No ja cię kręcę.
<laughs>
Chodź na górę, tutaj może coś będzie.
U góry coś będzie? Jak myślisz?
Nie wiem, ale trzeba, trzeba sprawdzić.
Kurde, trzeba sprawdzić.
Skrzynia! Jest coś na górze.
Co w skrzyni jest?
No, kamienny miecz.
Uuu, ale ryba, dorsik. No dorszem pogardzisz, stary.
Ej, to ja wezmę, to ja wezmę ten kamienny, a ty masz ten żelazny, zenchantowany.
Tak, tak, wziąłem, wziąłem.
Wziąłeś go, nie? Dobra.
A myślisz, że tu będzie jeszcze jakiś skarb schowany?
Możliwe, że coś jest. Szczerze, ja bym poszukał.
No właśnie szukam, bo może coś tu będzie ciekawszego jeszcze, bo znaleźliśmy tylko jednego diaksa, stary, no to halo, który pirat jednego diaksa tylko ukrywa?
Trochę mało. Dobra, ja uciekam jakby co, trzymaj się. Ja, ja, ja z tej wyspy uciekam, fajnie było, ale ty zostajesz tutaj sam.
No ale z ciebie konfitura!
<laughs> No nie no, żartuję, chodź, nie no, chodź, chodź.
Ale z ciebie jest, naprawdę.
Chodź, chodź.
Zostawiłeś mnie.
Nie no, idziemy, no nie no, nie, nie kop tego.
Dobra, dobra, nie będzie tu nic, tak?
Dawaj, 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 idziemy.
Dobra, płyniemy.
Wiesz co bym zrobił? Ja bym tak, zrobił na pewno... Nie no, patrz jak to wygląda, no nie wygląda to źle, jak na pierwszy dzień na bezludnej wyspie jest całkiem, całkiem, powiedziałbym, że rozsądnie to wygląda. Trochę dziur, jasne.
Ważne, ważne, stary, że nie ma mobów. Ale nie, no tu musi być jeszcze jakaś skrzynka.
Nie ma mobów.
No jeden skarb byś tylko zakopał jako pirat, ale zastanów się.
Może coś tu jeszcze jest. Nie, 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 coś tu może być.
Bo ja jako pirat bym zakopał przynajmniej z trzy skarby.
Ja, ja bym poszukał.
Ty, trawę mamy, nie możemy się jej pozbyć, wiesz. No spokojnie.
Jednej trawy tak, ale spoko, tej trawy trochę jest, więc luzik. Trochę to wygląda, powiem tak, nie najlepiej ta nasza wyspa, ale spokojnie, jeszcze ją tutaj odbudujemy.
To się, to się nadrobi, naprawi się.
Ja bym się, wiesz co zrobił? Ja bym się wkopał w podziemie, bo mi się wydaje, że w podziemiu może być coś ciekawego.
Mówi, o nie, łopata mi się skończyła. Bzyku.
A jak tam wygląda melon? Urósł? Bo tam jeden, jeden krzoczek to ja tam przywaliłem mączką kostną, żeby on wyrosnął właśnie.
Stary, nie urósł.
<laughs> Dlaczego?
Ale zaraz urośnie, mówię ci. Dlaczego? Bo jesteś... Ty, to ja, to, to ja drugi ten.
No i znowu chciałeś mnie obrazić, ale przyznaj, ale patrz, patrz.
<laughs> Dobra, no chciałem, chciałem. <laughs>
Okej, okej, no i widzisz, widzisz, no ja nie mogę, ja nie wiem, ja próbuję tu przeżyć, a ty tutaj, chłopaku, no próbujesz zepsuć naszą relację.
Stary, ja się farmą zajmuję.
Ja wiem, ja wiem.
Dobra, patrz, patrz co ja robię. Ja robię nam żarcie, żebyśmy mieli co jeść.
Uuu.
Całą kość przerobiłem na mączkę kostną i teraz rozwijam naszą farmę.
Jaki żarcie? Aha.
Robię coś, czego ty nie zrobiłeś, a powinieneś to zrobić.
No dobra, no ale wiesz co ja robię, ale ja akurat szukam diamentów, to też jest ważne.
No to szukaj, stary, szukaj, bo, bo jest to potrzebne.
Cały czas szukam.
Wow, co to było?
No bardzo.
Stary, jakiś pirat się zrespił!
To jest. Jak to pirat? Nie.
Nie, żartuję.
Aha!
<laughs>
Nie wiesz, że mnie nabrałeś? Ja naprawdę myślałem, że się pirat pojawił.
Ty, tutaj też jest dynia w wodzie!
Ja widziałem właśnie dynie, no nie wiem co one robią. Może one coś oznaczają, tylko właśnie nie wiem co.
Ty, ej, no. Nie pomyślałem o tym, to też może coś znaczyć.
Ha.
Dobra, postawmy.
Jest tu też netherrack. Może da się tu przejść do netheru. To by było ciekawe.
Ej, no, ej, no, ej, ej, ej. Ale nie, mnie naprawdę boli to, że tu ktoś schował tylko jeden skarb pod ziemią, naprawdę.
No coś tu musi być, wiesz co ja bym zrobił? Ty, a może robimy jakiś, jakiś schronienie, albo w sumie schronienie, możemy niby coś tam zbudować. Albo na przykład jakiś most połączyć, albo możemy też, słuchaj, zobaczyć, czy nie ma tu jakiejś innej wyspy. Wiesz, poszukać.
<gasps> Ej, no, chodźmy, chodźmy, płyńmy, płyń, płyńmy.
Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Ja mam płynąć, czy ty chcesz prowadzić? Kto, kto ma prowadzić?
Co ty masz z twarzą? Ale jakoś tak przystojniejszy.
<laughs>
O fuj.
O ty!
<laughs>
To naprawdę? Ja ci dam! Ja ci dam! Oho, oho, dobra, dobra, dobra.
Narra, płyniemy.
Chodź. No dobra, dawaj. No i, chci- i chciałeś beze mnie podpłynąć, no ja ci kręcę.
<laughs> Twoja wina.
Nie no dobra, też... Ja żartuję, ja też chciałem odpłynąć, żartuję se.
Co?
No, no, no na początku, no sorry, sorry, no. Ale co, czy my, czy my uciekamy?
Ale dziad! Nie no, szukamy kolejnej wyspy, stary. Więc mordeczki, ja się z wami żegnam, do zobaczenia już jutro szesnastej zero zero.
Yo!
Narra!